Cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale związanym z kolekcją od Hachette. Dostałem dzisiaj paczkę, została ona nadana pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast uwaga, uwaga, dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc trochę sobie musiałem poczekać na tę paczkę. Oczywiście zadzwoniłem, e, do biura, pani potwierdziła, że tak, pierwszego zostało to nadane. I to nie jest wszak ich wina, że poczta w taki sposób funkcjonuje, że po trzech tygodniach dopiero otrzymuję, mm, przesyłkę. Ale zastanawiam się, czy naprawdę aż w taki sposób to wszystko powinno funkcjonować, że w czasach, gdzie są paczkomaty, jest, ym, śledzenie przesyłek, jest internet, są komórki, naprawdę gdzie komunikacja tutaj jest tak, y, dostosowana do wszelkich oczekiwań, wszelkich, y, potrzeb, y, klienta. Ja myślę, że taka usługa jak śledzenie przesyłki, monitorowanie jej nie jest naprawdę niczym, e, wielkim, a bardzo ułatwia życie nie tylko prenumeratorom, ale samej firmie Hachette, bo no, buduje się w taki sposób też i wizerunek. Mamy co mamy, złożyłem reklamację, reklamacja została przyjęta i prawdopodobnie otrzymam znowu to samo, znowu tę samą przesyłkę. No trudno, zobaczmy, co jest w środku. Dobra, mamy dwudziesty szósty tom Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, tom drugi i Batman Złamane Miasto. One są w folii. Dostałem też, e, reklamę jakiejś innej kolekcji od Hachette, ale nie będę tego reklamować. I dostałem też rachunek w wysokości siedemdziesięciu trzech złotych dziewięćdziesięciu ośmiu groszy. Mamy dwa tomy, e, rozfoliuję to i przyjrzymy się poszczególnym egzemplarzom. Tom drugi, tom pierwszy. E, wyglądają one zacnie, są, są grube w porównaniu z, z Kryzysem od Egmontu, ale zajmę się po wertowaniu tego komiksu porównaniem, e, co tutaj je-, znajduje się dodatkowo. Dobra, jeszcze opis. Tom zawiera Kryzys na Nieskończonych Ziemiach siedem dwanaście i przedstawia, mm, i D C Comics przedstawia numer osiemdziesiąty siódmy i Superman czterysta czternaście, czyli to jest dodatkowe. Ok. Przejdźmy do wertowania.
Dobra, to jest wszystko. Mamy kryzysowe rozmowy, wywiad z Marvem Wolfmanem, Wolfmanem, część druga. E, szkice, jakieś rysunki, e, różne wersje listy śmierci, kolejne rysunki i polecane lektury. No to oczywiście tutaj mamy Złamane Miasto i legendy. Dobra, słuchajcie, pomimo tego, że to jest naprawdę starszy komiks, on jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, to uważam, że naprawdę rysunkami się on jeszcze broni. On broni się, bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Fajnie, fajnie się prezentuje. Em, pomimo pewnej, em, naleciałości, e, z lat osiemdziesiątych, jakiejś archaicznej kreski, to, to naprawdę jestem zdumiony, że dobrze to naprawdę wybornie wygląda. Dobra, zobaczmy teraz, jak prezentuje się treść w stosunku do pierwowzoru u nas, e, czyli od wydania Egmontowskiego. E, to tutaj zakończyliśmy, to zakończyliśmy na tej ilustracji z Catwoman i przechodzimy do następnego tomu. Przewertuję to i zaraz zobaczymy, jakie są różnice. Między zeszytem siódmym a zeszytem ósmym w, w Hachette mamy Supermana i Superboya. D C Comics przedstawia osiemdziesiąty siódmy numer i Superman czterysta czternasty. To jest to. I później przechodzimy do, do nieskończonego kryzysu na nieskończonych ziemiach, do zeszytu osiem. Reszta jest ta sama, więc, e, mamy wzbogacony ten komiks o, o tyle treści. Ok. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość dodatkową, to w Egmoncie mamy posłowie Kamila Śmiałkowskiego za kurtyną kryzysu. E, przedstawiamy zarys pomysłu na kryzys na nieskończonych ziemiach. Jest tego trochę. Listy śmierci. To jest ok zrobione. Szkice postaci. Zmiany kostiumów. I jest tego trochę.
Natomiast w wydaniu od Hachette to jest to, co jest tam jest pokazane, to tutaj jest w miniaturach. Mniej czytelne przede wszystkim. Tutaj bardziej wyeksponowany jest wywiad. Tu różne wersje stale poprawianej listy śmierci i tyle. Więc e, można sobie zdecydować, chociaż nie wszystko je tutaj, nie wszystko jest tutaj. Tak, to jest lepiej zrobione w moim, moim przekonaniu, w moim odczuciu. Zdecydowanie. Ale każdy może mieć swoje oczywiście zdanie na ten temat. No ja tu pokazuję, jak, jak jest. Więc dobrze, więc mamy dwa wydania Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach. Pokazałem wam właśnie różnicę między jednym a drugim. Tutaj trochę jest, czego tutaj nie ma i odwrotnie. Więc można sobie wyrobić zdanie, co lepiej, lepiej mieć. Dobra, i przejdźmy teraz do kolejnego komiksu. Jakim jest Batman Złamane Miasto, które też jest dublem. Też mamy wersję D C Deluxe. Rozfoliuję to. I przekartkuję. I dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Tom zawiera Batman Blizny z Batman Gotham Knight, Batman z Wednesday Comics, nowy, Nowa z Detective Comics. Dobra, wiem, że trochę tutaj się będzie różniło od wydania Egmontowskiego, ale przekartkujmy to, przekonajmy się. Tu jeszcze spis treści dwa tysiące trzy, dwa tysiące dwadzieścia najnowsze, no czyli dosyć świeże.
Fajnie ten Joker wygląda. No dosyć specyficzna kreska w ogóle tego komiksu, ale ma taki klimat noir, nawet bym powiedział, tak jakoś mi się kojarzy. No, to, to już całkowicie noir. Tutaj widzę jakieś krótkie historyjki. No, ciekawie to wygląda. I koniec. Teraz dodatki. W kryminalnym żywiole Batman Azzarella i Risa w konwencji Noir. No właśnie. W kolorze. I okej, co dalej mamy? Mamy Aquamana w Niełasce. To też jest dubel, z tego co mi wiadomo. E, Legendy to raczej nie jest dubel. Dobra, zobaczmy teraz, czym one będą się od siebie różnić. A wiem, że kilka będzie różnic. Pozdrawiam kolegę z komiksowego świata, który zrobił już takie porównanie. I obejrzałem oczywiście to porównanie i mniej więcej będę już będę kojarzyć, czego nie ma, co jest. I dzięki za fajny materiał, który przygotowałeś. Tu mamy rozbite miasto, blizny. Blizny, dobra, są blizny. Blizny, dobra, to to jest ten czarno-biały. To jest trochę pomieszane, nie, nie w tej samej kolejności. Dokładnie. Co lepiej się prezentuje? Powiem wam, że lepiej się prezentuje zdecydowanie to. E, tu jest czerń głębsza, tutaj mamy różnicę, nie wiem, no zobaczycie nawet, o, oczywiście już widać. Tu jest takie e, e, blade, ta czerń jest bledsza, tutaj jest bardziej intensywna. No więc e, Hachette e, na minus z tymi kolorami.
Dobra, tłumaczenie to bez sensu, nie dla mnie. To nie ma sensu, dla mnie ma. Okej. Dobra, co dalej? Po bliznach zaczyna się Rozbite Miasto. Pięć części plus epilog. Różnica w tłumaczeniu. Rozbite Miasto, Złamane Miasto. Pięć części. Rozbite Miasto, epilog. I tak samo od razu widać ten papier, ten kolor jest bledszy. To wygląda o wiele, wiele lepiej w moim, moim przekonaniu. Jeżeli macie tylko tę wersję, to się nie odczuje różnicy. W momencie, kiedy się zestawia, to wtedy je widać. Dobra, tu jest koniec. Tutaj z kolei mamy Rycerz Zemsty, trzy części. I tego prawdopodobnie tutaj nie ma. Rycerza Zemsty. No nie ma. Nie ma tego. Zatem uważam, że to jest słabe ze strony Hachette, że nie dodali tego. A oczywiście przewertuję, dlaczego by nie. Zobaczmy, czego nam Hachette nie dało w, w dublu, bo to jest dubel, to jest powielenie. I tego nie ma. Nie czytałem jeszcze tego komiksu, ale wiem, że e, kolega z... Nie wiem, jak to masz na imię w ogóle. Kolega z komiksowego świata też mówił, że to jest bardzo dobry komiks. Tak, i tego po prostu nie ma. Hachette pominęło. O, i dopiero teraz się pojawia to. Pojawiają się te krótkie historyjki, które no w sumie siłą rzeczy też lepiej wygląda tutaj w tym, w tym wydaniu. A to może tak zrobię. W tym wydaniu, bo po prostu to jest większy format, nieco większy format i o, oczywiście oczy się będą mniej męczyć. Czcionka tutaj jest tak malutka, tu jest większa. Nie zobaczysz ani centa z pieniędzy mojego ojca, masz to jak w banku. I nie zobaczysz mi cent, i nie zobaczysz ani centa z pieniędzy mojego ojca, obiecuję. No, to lepiej wygląda. Dobra, to jest nieco inaczej ustawione. Ale dobra, to jest cały czas to samo. Dobra, i tutaj się kończy. Tutaj mamy jakąś galerię, zaraz do niej wrócimy. Natomiast co ciekawe, tutaj mamy jeszcze jedną historię.
To jest historia nowa z Detective Comics tysiąc dwudziesty siódmy listopad dwa tysiące dwudziestego. E, zaznaczyłem sobie nawet. Mam tego Detective Comics i zobaczymy, jak to wygląda. Jakościowo. Znowu, musicie mi uwierzyć na słowo, ale tak, tutaj jakiś jest problem z, z tą czernią, z kontrastem. Tutaj jest bledsza, to jest znowu lepsze, lepsza jakość, e, tego, tego wydania. Nie jest aż tak, e, nie wiem, to nie jest dokuczliwe, żeby nie było, ale jednak jest różnica, jest różnica w kolorach. No, słuchajcie, no bez dwóch zdań. Sami, sami spójrzcie na, na tę twarz. Tutaj jest brązowy, tutaj podchodzi pod jakiś, nie wiem, lekko żółty i tutaj się kończy. Mamy, tutaj jest nowa, a tu jest młoda. I taka jest różnica. I jeszcze więcej w Detective Comics. Dobra, zobaczmy teraz dodatki. Jakie tutaj są dodatki? W Egmoncie dodatków mamy w sumie niewiele. Mamy tylko jakiś szkicownik i posłowie Kamila Śmiałkowskiego. Hachette nam daje jakiś esej. Tak, to są te same. Tak, to są te same szkice. Odcienie szarości. Więc tu jest nieco więcej. No i dobra, podsumujmy to wszystko. Tak się prezentują oba komiksy. Mają, powiem wam otwarcie, i plusy, i minusy w stosunku do swoich egmontowskich wydań. Cieszę się, że mogłem je zestawić ze sobą, porównać, pokazać wam, abyście mogli sami sobie wyrobić zdanie, które, które wydanie jest dla was właściwsze, które lepiej zainwestować. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Fajnie by było, gdybyście skomentowali, wyrazili swoje zdanie, co według was jest lepsze, ciekawsze. I, i widzimy się następnym razem. Przede mną i przed Szymonem, którego serdecznie pozdrawiam, recenzję. No, Kryzys na Nieskończonych Ziemiach to będzie dla mnie wielkie wyzwanie. Nie przepadam za eventami. Z większą chęcią się wezmę za to wydanie. I jak będzie dalej? No to czas pokaże. Zobaczmy jeszcze panoramę. W taki sposób prezentuje się moja panorama od tomu pierwszego do dwudziestego siódmego. Jest jak jest, łącznie z tymi dziwnymi liniami białymi i niezależnie w jaki sposób się na to popatrzy, one, one będą. One będą. E, I nic z tego nie zmieni. Ale okej. Mam nadzieję tylko, że znowu nie będę zmuszony do czekania aż trzech tygodni na kolejną przesyłkę z numerem dwudziestym ósmym i dwudziestym dziewiątym. No zobaczymy, jak to będzie. Po prostu bądźcie ze mną, śledźcie mój kanał i, i oglądajcie. Twórzmy fajną społeczność. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć, cześć!